Słuchajcie, dzisiaj nagrywam z ulicy, a to dlatego, że pomyślałem sobie, że życie to jest taka, to jest droga. Ona kiedyś się kończy. Zaczyna się pięknie, mija się różne rzeczy, widzi się różne widoki, lepsze, gorsze, ale z tej drogi nie wolno zejść. I na tej drodze każdy z nas ma swoje doświadczenia, swoje krzyże. I nie wolno z nich zrezygnować, bo żeby droga była prosta, widzicie, tak jak za mną, to potrzeba prostych, jasnych, konkretnych wyborów. To znaczy być dobrym dla drugiego człowieka, może uśmiechnąć się częściej, po prostu zanieść swoją dobrą twarz. I tu uwaga, dla drugiego człowieka czasem jesteśmy jedyną Ewangelią, którą przeczyta w życiu. Zatem niech czyta piękne słowa, bo Bóg jest miłością, jak mówi Pismo. Zatem poproś Boga dzisiaj, aby dał ci kochać, nauczył rozumieć i mniej narzekać. Pięknego dnia i dobrej drogi. Szczęśliwej drogi już czas. Zatem szczęśliwej drogi w waszym życiu.